Zarówno rozwój gospodarczy, jak i poprawa jakości życia ludzi wiąże się ze wzrostem zapotrzebowania na energię. Jakie źródła energii wykorzystuje się w Polsce i dlaczego? Zapraszam. Ogólnie źródła energii możemy podzielić na odnawialne, czyli takie, które są praktycznie niewyczerpywalne. Zaliczamy tu energię wód, energię słoneczną, energię wiatru, biomasę, czyli paliwa roślinne, biogaz i energię geotermalną, czyli ciepło z wnętrza Ziemi. Mamy też nieodnawialne źródła energii. Gdy się wyczerpią, nie można ich już odtworzyć. Do tej kategorii zaliczamy węgiel kamienny, brunatny, ropę naftową, gaz ziemny, a także pierwiastki promieniotwórcze, czyli chodzi tu o energię jądrową. W Polsce wykorzystujemy głównie źródła nieodnawialne. Energię przetwarza się głównie na energię elektryczną i na energię cieplną, którą ogrzewa się domy. Odbywa się to w elektrowniach i ciepłowniach. Jeśli chodzi o elektrownie cieplne, to są to najbardziej rozpowszechnione elektrownie w Polsce. Niecałe 75% energii elektrycznej produkują właśnie elektrownie cieplne. Na taki stan rzeczy wpływ miały przede wszystkim bogate złoża węgla kamiennego i brunatnego, którymi to pali się w większości polskich elektrowni cieplnych. Problemem jest jednak negatywny wpływ, jaki spalanie węgla wywiera na środowisko. Z tego powodu w wielu europejskich krajach stosuje się w większym stopniu inne źródła energii elektrycznej. Wróćmy jednak do Polski. Najwięcej elektrowni i elektrociepłowni, które produkują i energię elektryczną, i energię cieplną, jest opalanych węglem kamiennym, który wydobywa się głównie w województwie śląskim. Oczywiście węgiel transportuje się też do innych rejonów kraju, bo elektrownie opalane węglem kamiennym znajdują się w całej Polsce. Mamy też elektrownie opalane węglem brunatnym, ale znajdują się one tylko w tych rejonach kraju, w których wydobywa się węgiel brunatny. Dlaczego? Bo ten rodzaj węgla traci na jakości podczas transportu. Znacznie mniej mamy elektrowni cieplnych opalanych gazem ziemnym. Jego spalanie jest znacznie mniej szkodliwe dla środowiska niż spalanie węgla kamiennego. Problemem jest jednak to, że w Polsce nie mamy dużych złóż gazu ziemnego. Są też elektrownie spalające produkty ropopochodne, jak olej opałowy, ale to wiąże się z wysokimi kosztami wytwarzania energii elektrycznej. Przejdźmy do odnawialnych źródeł energii. W całej Unii Europejskiej udział energii elektrycznej ze źródeł nieodnawialnych zmniejsza się na rzecz tej ze źródeł odnawialnych. W 2022 roku w Polsce udział energii ze źródeł odnawialnych w końcowym zużyciu brutto wynosił 16,8%. W naszym kraju uzyskuje się energię elektryczną powstałą z wykorzystaniem energii wiatru, spalania biomasy i biogazu, energii wód oraz promieniowania słonecznego. Ciepło z wnętrza Ziemi umożliwia jedynie produkcję energii cieplnej.
Jeśli chodzi o elektrownie wiatrowe, to są to po prostu pojedyncze wiatraki turbiny, które przekształcają siłę wiatru na energię elektryczną. Ich skupienia to tak zwane farmy wiatrowe. Dzięki temu, że na większości obszaru Polski mamy do tego korzystne warunki, czyli wiatr wieje stosunkowo często i z odpowiednią prędkością, ten dział energetyki rozwija się dość prężnie. W 2021 roku udział energii wiatrowej w krajowej produkcji energii elektrycznej wyniósł nieco ponad 9%. W Polsce mamy też elektrownie na biomasę i biogaz. Biomasa to stałe produkty pochodzenia roślinnego, jak drewno opałowe, wióry, trociny czy słoma. Z kolei biogaz powstaje w wyniku rozkładu ścieków, odpadków, odchodów zwierząt, a także odpadów przemysłowych i rolniczych. W jego skład wchodzi głównie metan, dwutlenek węgla i azot. W Polsce większą rolę w produkcji energii odgrywa spalanie biomasy. Z niej mamy nieco ponad 3% energii elektrycznej, z biogazu jedynie 0,5%. Warto wspomnieć, że jedną z zalet używania takiego źródła energii jest możliwość jednoczesnego spalania, np. z węglem. Elektrownie słoneczne. Nasz kraj cechuje się małym i nierównomiernym nasłonecznieniem w ciągu roku. Najwięcej energii słonecznej dociera do powierzchni w półroczu letnim, od kwietnia do września. W związku z tym elektrownie słoneczne nie mają dużego znaczenia w naszym kraju. Mimo to od kilku lat mamy dynamiczny rozwój tego sektora energetyki. Dlaczego? Powodów jest kilka. Po pierwsze, będzie to spadek cen przy jednoczesnym wzroście efektywności baterii i kolektorów słonecznych. Po drugie, funkcjonowanie różnego typu programów i dotacji. I w końcu możliwość wprowadzenia wyprodukowanej energii do sieci energetycznej i uwzględnianiu jej w rozliczaniu z dostawcą prądu. Elektrownie wodne, czyli hydroelektrownie. Do produkcji energii elektrycznej wykorzystują siłę przepływu lub spadku wody. Czy w Polsce mamy dużo tego typu elektrowni? Nie. A to z uwagi na niesprzyjające warunki przyrodnicze, to znaczy brak dużych rzek o znacznym spadku. Żeby wybudować tego typu elektrownię, należy najpierw spiętrzyć wody w zbiornikach zaporowych. Jednym z nich jest Jezioro Solińskie. W 2023 roku udział w produkcji energii elektrycznej elektrowni wodnych stanowił jedynie 1,8%. Została nam jeszcze do omówienia energia geotermalna. Może Cię to zdziwi, ale w Polsce mamy bogate zasoby wód termalnych, nazywanych też geotermalnymi. Są to wody podziemne, których temperatura jest wyższa niż średnia roczna temperatura powietrza na danym obszarze. Ale wykorzystuje się je na niewielką skalę i tylko do produkcji energii cieplnej. Powodem są warunki przyrodnicze, czyli głębokość występowania tych wód i ich temperatura. Funkcjonujące w naszym kraju geotermie, czyli zakłady, w których produkuje się energię cieplną z wykorzystaniem ciepła z wnętrza Ziemi, mamy na przykład w Bańskiej Niżnej na Podhalu, Mszczonowie w Mazowieckiem czy w Uniejowie i Poddębicach w Łódzkiem. Zapamiętaj najważniejsze.
W Polsce o stopniu wykorzystania poszczególnych źródeł energii decydują głównie warunki przyrodnicze, m.in. występowanie złóż surowców energetycznych. Największe znaczenie dla produkcji energii elektrycznej w Polsce mają elektrownie cieplne. Są one opalane głównie węglem kamiennym i węglem brunatnym. Udział źródeł odnawialnych w końcowym zużyciu brutto w Polsce w 2022 roku wyniósł 16,8%.